Witajcie, rodacy. Dzisiaj jest dla mnie szczególnie ważny dzień, więc zamiast daily vloga postanowiłem nagrać krótkie oświadczenie. Przyśnił mi się w nocy proroczy sen i po obudzeniu się zdecydowałem zmienić moje życie na lepsze. Od dzisiaj zmieniam poglądy na patriotyczne. Kupiłem sobie już czapkę, w której będę dumnie chodził po naszym pięknym kraju i szerzył piękne, patriotyczne poglądy. Mam także, założyłem starą koszulkę, którą kiedyś założyłem dla żartu. Od dziś dumnie noszę wartości ważne w naszym kraju, żeby wszystkie pierdolone pedały wiedziały, że tu się zboczeństw nie popiera. Co więcej, od dzisiaj jestem wyłącznie heteroseksualny. To jeszcze nie koniec, zobaczcie, kupiłem sobie taki, o, pokażę tu, taki plakat specjalny sobie kupiłem. Będę takie plakaty wieszał na ścianach, żeby to zaznaczyć, więc zaraz vlogi będę tu nagrywał i to sobie tak przykleję na przykład. I będzie, żeby wszyscy wiedzieli na moim kanale, dobre wartości w Polsce umierają. Potrzeba ludzi, którzy będą je szerzyć. To jeszcze nie wszystko. Byłem dzisiaj zapisać się do ONR-u, ponieważ stwierdziłem, że bycie kanapowym patriotą to nie wszystko. Trzeba aktywnie bronić naszego kraju przed zagrożeniami. Byłem, zapisałem się do ONR-u, przyjęli mnie, nawet dostałem taką fajną, zobaczcie, tapetę na tableta. Pokazuję godzinę. Godzina 17, Powstanie Warszawskie, 5 minut temu wybuchło. Piękna tapeta, piękne wspomnienia. Historia naszego kraju nie może zostać zapomniana. Zmieniam również formułę kanału i od dzisiaj będę nagrywał wyłącznie polskie gry w polskich wersjach językowych. Jeżeli któraś nie jest polska, to zostanie usunięta. Wszystkie poradniki do Magic the Gathering usuwam i nagram oddzielny tutorial, jak grać talią biało-czerwoną, która jest jedyną słuszną w naszym kraju. Zapraszam gorąco, by w najbliższych wyborach głosować na partię Prawo i Sprawiedliwość. Zaśpiewam teraz pieśń patriotyczną, której nauczył mnie mój przyjaciel. <clears throat> Legia to jest potęga, Legia najlepsza jest. Legia to jest potęga, Legia CWKS. I na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. I wszyscy. Na, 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 na. Na, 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 na.
Na, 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 na. Legia, na, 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 na. Zapraszam na spotkanie z widzami na najbliższym meczu Legii Warszawa. Będę się podpisywał na koktajlach Mołotowa i racach dymnych. Pamiętajcie, że jeżeli chcemy obronić się przed Rosjanami, musimy być silni w duchu patriotyzmu i jest to wartość uniwersalna, o której istnieniu nie wolno zapomnieć. A ja zapraszam was już na jutrzejsze daily vlogi. Dziękuję za wysłuchanie mojego krótkiego coming outu z podziemia. Trzymajcie się, cześć.